Cześć, Wojtek Wychowaniec z tej strony z projektu The Presja. Dzisiaj nagrywam dla Was film, który jest związany z tematem, który w przestrzeni społecznej bardzo często jest tematem tabu. Sprawdziliśmy w naszych analizach, w naszych badaniach dotyczących Waszych wyszukań, że bardzo często wyszukujecie odpowiedzi na pytanie, czy masturbacja jest grzechem, czy masturbacja jest szkodliwa. Myślę, że odpowiedzenie na to pytanie nie jest proste, ponieważ można opowiedzieć, odpowiedzieć na to pytanie z wielu perspektyw. Według mnie zdrowie psychiczne i bycie osobą zdrową psychiczną, taką też, takim też zdrowym dorosłym, to jest umiejętność pomieszczania w sobie różnych perspektyw. I teraz, gdybyśmy odpowiedzieli, chcieli odpowiedzieć na to pytanie, czy masturbacja jest grzechem, musielibyśmy dopytać, z jakiej perspektywy chcesz na to spojrzeć, z jakiej perspektywy chcesz uzyskać odpowiedź. Bo jeżeli to pytanie zadajesz z perspektywy, nie wiem, osoby wierzącej czy wyznającej jakąś wiarę, czy będącej częścią jakiejś społeczności religijnej, to pewnie odpowiedź, która wypłynęła z tej społeczności, byłaby, że tak, jest grzechem, jest w jakiś sposób, jest w jakiś sposób naganna w rozumieniu poczucia wartości naszej wspólnot, wspólnoty religijnej. Jednocześnie można spojrzeć na to z innych perspektyw, na przykład z perspektywy naukowej, z perspektywy urologicznej, czy z perspektywy seksualności człowieka, a tutaj wiemy, że masturbacja nie jest szkodliwa, że jest to naturalny element realizacji naszej seksualności, młodego człowieka, dorosłego człowieka, człowieka w wieku senioralnym i tak dalej, ponieważ my jesteśmy jako ludzie istotami seksualnymi przez całe życie i w ten sposób między innymi możemy ją realizować. Szkodliwość może dotyczyć takiego momentu czy takiej sytuacji, w której masturbacja bardzo mocno jest związana z rekompensowaniem sobie, czy kompensowaniem sobie czegoś, czy że jest jakiś rodzaj radzenia sobie z trudnymi emocjami i trudnymi przeżyciami, że jeżeli nie jest to ściśle taki akt też właśnie seksualny, pozytywny w przeżyciu dla nas, to pewnie być może powinniśmy jakoś poszukać też wsparcia odpowiedniego specjalisty, który pomoże nam popatrzeć na tą sytuację inaczej, poszukać innych sposobów radzenia sobie, tak żeby masturbacja mogła pozostać dla nas takim pozytywnym sposobem przeżywania naszej seksualności. Powiedziałem też o perspektywie urologicznej, bo też natrafiłem ostatnio na takie badania, które mówią o tym, że osoby, które regularnie współżyją i masturbują się, mężczyźni mają mniejsze szanse na zachorowanie na raka prostaty. Więc tych perspektyw, z, które, z których możemy skorzystać, czy odpowiedzieć na to pytanie, jest wiele. Pytanie, z której perspektywy chcesz ty uzyskać odpowiedź. Powtórzę to jeszcze raz. Pamiętaj, że taka dobra, mądra dorosłość, zdrowa to jest umiejętność pomieszczania różnych perspektyw i godzenia się z tym, że ludzie na różne rzeczy mogą patrzeć w różny sposób. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na, na to pytanie, które często zadajecie. Jeżeli nie, to możecie dopytać jeszcze w komentarzach. Postaramy się też wkrótce udzielić e, odpowiedzi, jeżeli macie dodatkowe pytania. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.